Siemaneczko widzowie, z tej strony Mega Farmer i witam was w pierwszym odcinku z nowej serii. Jak widzicie, tutaj nie ma mojego gospodarstwa, bo to nie jest wieś u taty, tylko nowa seria. Wy na samym początku zostawcie łapeczkę i suba na kanale, bo lecimy po 50 subskrypcji. Jak wpadniemy, będzie pierwszy live. Słuchajcie, witam was w kolejnej nowej serii. Nie wiem jeszcze jaka nazwa, możecie pisać w komentarzu. Polecam wpaść na kanał Oporowcy z Ursusa, fajne filmiki, no fajne rzeczy nagrywają. Ja wam nie przedłużam, zaczynamy. Jest sierpień, no i co? Zobaczcie, jakie gospodarstwo. To ja sam nie budowałem akurat tego gospodarstwa, ale jest gospodarstwo. No i słuchajcie, co dzisiaj? Dzisiaj krótko obchodzenie wszystkiego, pokazanie wam i w kolejnym odcinku dopiero zaczniemy coś robić. Na samym początku widać, że tu można już zrobić dmuchawę. Czekajcie. O, wkładamy dmuchawę, żeby już była schowana. Wszystko odłożymy tutaj pod rząd, żeby było coś porządek, ale nieważne. Słuchajcie, mamy takie gospodarstwo, bo gospodarstwo takie zwykłe. No i zobaczcie, tutaj mamy dużą stodołę, w ogóle pajęczyny wiszą. Fajnie to jest zrobione, zobaczcie, taka fajna stara stodoła. Tu mamy drabinę na górę. Oj. O, dobra. I schody. Schody też na górę tu prowadzą, drabina. No i mamy jakiś tutaj strych. Tu możemy sobie otworzyć drzwi. Musimy to się popchać. O, dobra. Tu możemy sobie wyjść i tamten też są schody, jakbyśmy chcieli belki wrzucać, to możemy cofnąć sobie tam, albo tutaj stanąć i wrzucać. Więc no i jest okej. Tu mamy te drugie wejście, to jest to samo. Tutaj mamy zbiorniczek na obornik, chyba na kury, bo będziemy mieli kury, ale to już w późniejszym czasie, to już później. Tutaj mamy oborę, jest już pościelona jakaś ten słoma tu, bo tutaj ten jeszcze właściciel, on tu posprzedawał te krowy, a wymienił i tutaj posprzedawał nagle. No więc wiecie, no jak to jest, no jak to sprzedaje, no to niestety, ale no już trudno. Mamy tutaj, no, silos i to jest tam zamknięte.
O, dobra, fajnie są chyba. No i dobra, myślę, że weźmiemy tego Ursusa, on jest odpalony. Wiecie? No, weźmiemy go i pojedziemy sobie, słuchajcie, do przodu i pojedziemy zawrócić przyczepą i jeszcze będziemy zawrócimy, no i zawrócimy i schowamy ją do stodoły. Słuchajcie, tam jeszcze będziemy chyba kosić rzepak z tego co wiem, bo zobaczcie tutaj. Nie to, to. Tutaj mamy pole, na którym rośnie rzepak jest i on rośnie, widzicie? No chyba rośnie. Tak. Rzepak rośnie, więc będziemy mogli go później kosić razem ze dla gospodarstwa jeden na odcinku. No i dobra, słuchajcie, stawiamy sobie bramę. O, tym ciągnikiem trzeba przeparkować, więc tutaj tak, ten. Odpalamy. Musimy ciągnąć i wjechać na kozłami, jedziemy na gospodarstwo i lecimy. Dobra, tylko że musimy zaparkować, albo dobra, wycofamy do tyłu. Tutaj, tu i weźmiemy do tyłu. Zawróć sobie ciągnik, zawróć to, no, nie wiem. Zrobiłem przyczepę. Na środku, na równe biegi i wjechamy. Tak, nie widzi, no, bo nie było w tym ciągniku. I myślę, że tutaj możemy sobie wjechać normalnie z przyczepą. Weźmiemy kable tutaj, o. Mamy tutaj dobrze, mamy i jedziemy. Zostawimy tym ciągnikiem na razie. Lecimy do tego ciągnika. O, lecimy, zamykamy drzwi i idziemy po kombajn i myślę, że już będzie, to już koniec będzie. O, tu już ja wycofałem, bo tu header zostawiłem. O, tu bizona mamy z kabiną zamontowany i właśnie dlatego jest odpalony, bo to bo wiecie, no. Robiłem coś i zapomniałem to zgasić, ale dobra, jedziemy. Co się stało, widzowie?
Widzowie, patrzcie, gaśnie. O, dobra, odpalił, odpalił. Kurde, bo gaśnie coś. Może dlatego sobie zostawiłem otwarte, to pewnie dlatego tak. Dobra, tutaj lecimy tu. Tu jest chyba łąka z tego co wiem, bo zobaczcie, trawa jest też wyskoczona. I trzeba ją będzie dokosić, ale to teraz nie, bo właściciel posprzedawał wszystko, wiecie. On mi zostawił tylko te ciągniki i kombajn. Powiedział, że będziesz to posprzedawał, bo żeby to na złom oddał, bo już były stare, dlatego my sobie kupimy nowe. Mamy 21 504. No dość taka suma fajna. O, kurde, suma jakaś taka fajna, jak na taki czas. Tylko nie wiem, co my będziemy mogli kupić. Tak szczerze, bo wiecie, no nie mamy za bardzo, kurde, czy to tu wjedzie, nie wiem, chwila prawdy, czy to tu wjedzie, bo jak nie, to będzie lipa. W ogóle musimy tutaj przejść, o, czekajcie, klapę otworzę, zobaczcie, czy to działa ten dobrze, no. Będziemy, albo dobra, czekajcie, ja podjadę, albo nie. Będziemy tego nie będziemy otwierać, ale na razie zgasimy i pójdziemy pod dmuchawę to. Oj. Nie. Oj, oj, oj. O. Dobra. Czekajcie chwilkę. Nie to, tylko to. Zamknij pas transportujący. Zapnij. Nie chcę tego, palety tej. Ja chcę to, o, dobra. Dobra. Kurde, trzeba podjechać tym, nie wiem, czy bizonem. Bizonem trzeba podjechać, bo nie sięgam nim. I chcę ten dmuchawą mi podjechać, trzeba dmuchać wszystko, bo jak rzepak przyjdzie, to będzie łąk. Dopiero jak rzepak przyjdzie i będę miał zapchane wszystko, to się zaraz ponamiesza, ponamiesza i tak będzie. Dobra, musimy podmuchać, bo musimy tu opony napompować. Co to tu w ogóle? Dobra, tylko musimy tutaj napompować. O, tu jest. No, pompujemy. No i dobra. Napompowane. Z tyłu jeszcze powietrze jest, bo ja pompował przed żniwami pszenicy, ale tutaj tu chyba nie będzie trzeba napompować. O, tu jest. Tu jest.
Tak leciutko podpompujemy, żeby wiecie, było. No i dobra, tutaj musimy podmuchać kabelki jakoś. Dobra, ładnie się podmuchało. Tu w ogóle musimy otworzyć. Czekajcie. Musimy otworzyć na chwilę. O, i musimy sobie tu pootwierać. Otwieramy, o. Dobra. I tu też musimy wydmuchać, bo coś padnie i będzie wiadomo. Także kable nic się nie stanie z kablami tam. I dobra. Nie powinno się nic stać, ale co się stanie, jak ja tylko dmucham leciutko. Dobra. A jeszcze tu z tyłu musimy. Ciekawe, czy mi starczy. O, tu musimy wydmuchać wszystko. Tu ładnie to podmuchać. Dobra. I tu jeszcze to muszę to podmuchać. Jeszcze chwileczkę. Tak tam jakimś dmuchnąć. Dobra, wylatuje coś. Więc wiecie, wszystko normalnie nie wylatowało. Dobra, zamknięte wszystko, zamknięte. Dodamy do Bizonka i ruszamy do tyłu, wycofamy i widzowie, myślę, że już będzie koniec, bo to miał być taki wstępny odcinek i później zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, jeszcze jest jakaś tam mrożenie i wjechać. Myślę, że header musimy kupić. O, dobra, bierze. Do headera musimy na pewno kupić jeszcze jakiś tam stojaczek, żeby, wiecie, żeby on się trzymał jakoś tam i żebyśmy wjechali nim pod wiatę, bo tam nie może tam stać. Chyba kombajnem wyjedziemy, to sobie po odcinku zabierzemy i tu gdzieś postawimy. No nie wiem, jakie są plany, to możecie się dowiedzieć, jak będziecie oglądać kolejne odcinki. Jak zobaczyliście, tu jest jeszcze jeden ciągnik Ursus. O, kolejny Ursusik. Oj, oj, czekajcie, bo drzwi ściągnął. No, ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, pierwszego odcinka i co? Widzimy się, myślę, że już w kolejnym, a w kolejnym odcinku myślę, że załatwimy już sobie jakąś kosiareczkę, czy nie wiem, coś na pewno sobie załatwimy, bo mamy pieniądze troszkę, to możemy znaleźć ofertę jakąś tanią i będzie dobrze. No ja dziękuję, tak jak mówiłem, za oglądanie. Myślę, że widzimy się już w kolejnym odcinku. Siemano, cześć.